Hi, my name is Joanna and I'm your English Conversation Trainer. Cześć, mam na imię Asia i jestem Twoją trenerką angielskiej konwersacji. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy faktycznie dasz sobie radę na zajęciach z native speakerem. Sponsorem tego odcinka są treningi angielskiej konwersacji z native speakerem w OK English. W OK English pomagamy Ci spełniać marzenia o lepszym życiu dzięki językowi angielskiemu. Jeżeli więc chcesz wyjechać za granicę, zmienić pracę, zdobyć zagranicznych klientów lub po prostu podróżować i potrzebny Ci jest do tego język angielski, to na pewno jesteś w doskonałym miejscu. Razem z moimi native'ami wspieramy Cię na każdym etapie nauki i pomagamy mówić biegle i bez zażenowania. Link do zajęć zostawiam Ci w opisie tego wideo. Do nagrania tego odcinka zainspirowały mnie osoby, które ostatnio zapisały się na Bootcamp OK English. Parę razy do roku w OK English um, organizujemy takie bootcampy, takie intensywne kursy e, języka angielskiego z native speakerem. No i to jest bardzo często dla osób, e, tych, które do nas przychodzą, to jest dosyć taki przerażający koncept. E, Te osoby, które się zdecydowały, miały do ostatniej chwili bardzo wiele wątpliwości, czy faktycznie dadzą sobie radę, bo przecież nigdy nie rozmawiały z obcokrajowcem, a jak już rozmawiały, to było ciężko, e, nie wiedziały, czy zostaną zrozumiane i miały bardzo, bardzo in, dużo innych, innych wątpliwości, więc stwierdziłam, że faktycznie może wiele, o wiele więcej osób też tak myśli o swoim poziomie angielskiego i też faktycznie może się zmaga z takimi myślami, więc dlatego chciałam tutaj rozwiać te wątpliwości i rozwiać pewne, może odpowiedzieć na pewne pytania, które pojawiały się w ciągu naboru na bootcamp, na Bootcamp OK English. Zanim przystąpimy w ogóle do tego, czy dasz sobie radę, jak, skąd wiedzieć w ogóle, czy dasz sobie radę, to porozmawiajmy sobie najpierw może o tym, kto to jest native speaker. I o tym już mówiłam wcześniej, więc nie będę się za bardzo o tym, nad tym rozwodzić. W każdym razie pamiętaj, że native speaker to osoba, której pierwszym językiem jest ten język, którego chcemy się uczyć, czyli tutaj jest język angielski, czyli jest to na przykład Brytyjczyk, Australijczyk, osoba z południowej Afryki. I my jesteśmy na przykład native'ami języka polskiego. Pamiętaj też, że native native'owi nie jest równy, nie od każdego native'a jesteś w stanie nauczyć się języka angielskiego, szczególnie jak jesteś osobą dosyć początkującą, być może nie jest to najlepszy pomysł, aby uczyć się angielskiego od jakiegoś przypadkowego Johna z południowego Londynu albo coś w tym stylu.
E, więc pamiętaj, że mówimy tutaj o native'ach, którzy mają e, jakieś doświadczenie, wykształcenie pedagogiczne, czy w kierunku jak nauczania angielskiego jako drugiego języka i tak dalej, i tak dalej. O tym wszystkim mówiłam już wcześniej, pisałam już o tym wcześniej na blogu, więc zostawiam Ci linki do tych materiałów w opisie tego wideo. Chciałabym zaznaczyć, że zajęcia z native speakerem są naprawdę warte wysiłku. I nie mówię tylko dlatego, że w OK English mamy native'ów, ale dlatego też, że jest to bardzo dobra metoda nauki. Ja uczę się języka tajskiego i mam zajęcia z native speakerami i uważam, że jest to jedna z najlepszych metod nauki. Dlaczego warto? Dlatego warto, że jest to bardzo żywy kontakt z językiem, że tutaj już polskiego nie użyjesz, żeby się porozumiewać z tą drugą osobą. Musisz szukać głęboko w głowie pewnych słów, które ci uciekają, lub musisz użyć innych słów, żeby coś opisać bardziej skomplikowanego i tym samym wyrabiasz w sobie biegłość. Biegłość polega na tym, że potrafisz użyć innych wyrazów, aby wyrazić skomplikowaną sytuację. To nie jest zawsze to, że po prostu mówisz bez zastanowienia. Właśnie biegłość polega na tym, że masz taki zasób słów, że potrafisz nimi operować w ten sposób, że możesz wytłumaczyć komuś jakieś zawi- coś zawiłego, używając prostych słów. Oprócz tego zajęcia z native'em przełamują Twoją barierę językową. Pokazują Ci, że native wcale nie jest straszny, pokazują Ci, że, że możesz się dogadać, że potrafisz się dogadać, a skoro zaczynasz wierzyć, że potrafisz się dogadać, to zyskujesz pewność siebie. Pewność siebie naprawdę odgrywa bardzo dużą rolę w nauce języka i w tym, jak się porozumiewamy. Bo nawet czasami się zdarza, że osoby na poziomie C jeden czy nawet wyżej jeszcze nie mają pewności siebie, a jeżeli nie mają pewności siebie, to albo siedzą cicho i się nie odzywają, albo mówią nie, ja nie mówię dobrze po angielsku, to nie jest dla mnie, nie dziękuję i odchodzą, albo po prostu tak się stresują, że dukają, a, w, a przecież na teście wyszło im C jeden, to jak oni teraz tutaj nie potrafią nic powiedzieć, bo się denerwują, bo właśnie mają tą barierę językową. Jeżeli masz pewność siebie i faktycznie wiesz, że ktoś potrafi cię zrozumieć, to twój angielski się zupełnie zmienia, twoje umiejętności się zupełnie zmieniają. Twoja postura jest zupełnie, zaczynając właśnie od tego, jak wyglądasz, czyli od tego, że jesteś bardziej wyprostowany, jesteś e, zupełnie inaczej gestykulujesz, czujesz się bardziej naturalnie, po to, że się wyluzowujesz, wyluzowujesz chyba, tak to się mówi, e, i Potrafisz znaleźć sobie słowa. Nie masz takiego chaosu w głowie, a skoro nie masz chaosu, bo ten chaos jest najgorszy, jak nie masz tego chaosu w głowie, to jesteś w stanie naprawdę powiedzieć o wiele więcej i potrafisz też czerpać z tego przyjemność, a to jest naprawdę bardzo ważne. I widzisz postępy, lepiej ci się jest uczyć, idziesz do przodu, wierzysz w siebie, jesteś bardziej zadowolony. To wszystko ma naprawdę og- ogromną rolę. No i oprócz tego na końcu uczysz się naturalnego języka, który jest używany tak naprawdę na co dzień, nie jest podręcznikowy bardzo często. Oczywiście jak chcesz podręcznik przerabiać, to to nie ma, nie jest nic w tym złego, ale bardzo często e, w tych podręcznikach nie ma niektórych słów, które są używane na co dzień w normalnej konwersacji. I dlatego tutaj właśnie native jest bardzo przydatny, bo on nam pokazuje właśnie te wszystkie smaczki, różne fajne rzeczy, których nie nauczysz się na pewno w szkole. A więc te powody są naprawdę dobrymi powodami, aby zacząć lekcję z nativem. Ale uwaga, lekcje z nativem nie są dla wszystkich i o tym już też wcześniej mówiłam. Jeżeli jesteś na poziomie zerowym lub takim A jeden, dopiero zaczynasz, to nie są lekcje dla Ciebie. Naprawdę, dojść do poziomu A dwa. Ja zawsze mówię, że u nas na zajęcia z nativem przyjmujemy od poziomu A dwa. Ten poziom A dwa jest właśnie idealny, aby zacząć lekcję z nativem. Wtedy już trochę więcej wiesz, dużo rozumiesz, jesteś w stanie się o wiele łatwiej dogadać i to też ułatwia zajęcia i one są o wiele przyjemniejsze, jeżeli Ty już coś tam potrafisz. Od poziomu A dwa do później tam do C jeden to, jest, to, to są poziomy, gdzie warto się podjąć zajęć z native speakerem. Jak sobie dać radę na takich zajęciach? Czy w ogóle sobie dasz radę na takich zajęciach? Jestem pewna, że skoro oglądasz to wideo, to pewno Cię interesują zajęcia z native speakerem, ale masz jakieś tam wątpliwości. Dwie największe, najczęstsze wątpliwości to, czy ja zrozumiem i czy mnie zrozumieją. Myślę, że to są wątpliwości, które bardzo łatwo rozwiać. Przede wszystkim musisz zrozumieć, że Twój nauczyciel jest po to, aby Cię nauczyć. On nie jest po to, żeby z Tobą porozmawiać na jakieś tematy, nie wiadomo jakie, tylko on jest to po to, aby Cię wysłuchać, aby Cię poprawić, aby Cię nauczyć. A skoro jest tam po to, aby Cię nauczyć, to Ty powinieneś od niego wymagać tego, aby ta lekcja przebiegła prawidłowo i płynnie.
I nastaw się do tego tak. Ty płacisz za lekcję, a więc wymagasz, to jest, two, to jest usługa, którą wykupiłeś i teraz Twój nauczyciel musi sprawić, aby ta lekcja przebiegła prawidłowo. Pamiętaj, że jeżeli wybierzesz nauczyciela, który ma doświadczenie i który jest po szkoleniu, to Twój nauczyciel posiada umiejętności, które pozwolą mu nauczyć Ciebie języka angielskiego. I to nie jest ważne, na którym Ty jesteś poziomie, ale tutaj zakładamy, że jesteś na poziomie przynajmniej A dwa. On jest do, nauczony tego, aby sobie poradzić w pewnych sytuacjach. On wie, jak przekazać Ci informacje, których Ty być może na samym początku nie będziesz rozumiał. On jest po to, aby Ci to wytłumaczyć. Nauczyciele na szkoleniach, przeróżnych szkoleniach nauczycielskich uczą się, jak uczyć innych języka, a więc nie martw się, że nie dasz sobie rady. No, twój nauczyciel jest po to, aby Cię nauczyć. Druga rzecz jest taka, że istnieje naprawdę bardzo wiele narzędzi, które pomagają w pewnych sytuacjach. Ja zawsze radzę osobom, które dopiero zaczynają, które się bardzo denerwują przed zajęciami z nativem, aby miały ze sobą telefon i w tym telefonie, aby miały otwarty Google Translate lub jakąś inną aplikację, która pozwoli im na tłumaczenie słów. Jeżeli jesteś na poziomie trochę wyższym, warto mieć taką aplikację, która będzie Ci tłumaczyć z angielskiego na angielski. Jeżeli jesteś na poziomie niższym, to z angielskiego na polski. Z czasem się do tego wszystkiego przyzwyczaisz, że będziesz również tłumaczyć sobie z angielskiego na angielski. Ale warto mieć coś ze sobą, co będzie Ci pomagać. Nie zawsze będzie to podręczne, nie zawsze będzie to przydatne, ale na samym początku e, pozwoli Ci się trochę wyluzować, pozwoli Ci troszeczkę stwierdzić, że masz pomoc przy sobie, jest ona obok Ciebie i e, to na pewno Ci pomoże. Tak samo Twój nauczyciel może też mieć jakąś aplikację, która też mu pomoże w, w tym, w tłumaczeniu. Oprócz tego pamiętaj, że jeżeli już miałeś wcześniej angielski, więc pewnie troszeczkę rozumiesz, ale bywają sytuacje, kiedy może faktycznie jest Ci ciężko zrozumieć jakąś rzecz, więc jeżeli Twój nauczyciel nie jest w stanie Cię zrozumieć, bo być może wymawiasz jakieś słowo niepoprawnie i po prostu nauczyciel nie jest, nie, nie może zrozumieć, to co robisz? Warto to zapisać na przykład, jeżeli e, używacie Skype'a do, e, do lekcji, to piszesz to słowo w Skype'ie i wysyłasz nauczycielowi i nauczyciel w takich sytuacjach może robić to samo. Zobaczenie takiego wyrazu pomoże Ci w zrozumieniu, bo być może ten wyraz już znasz. Na przykład jeżeli mamy sytuację, kiedy Ty nie możesz czegoś zrozumieć, nauczyciel do Ciebie pisze, wysyła Ci to na Skype'ie i być może ten wyraz już znasz, tylko po prostu nie potrafiłeś zrozumieć.
Tak samo jest z całymi zdaniami. Czasami jest tak, że ja zadaję pytanie, na przykład moje lekcje również są wszystkie po angielsku, więc ja zadaję pytanie, uczeń nie rozumie, kiedy zapisuję i wysyłam mu te pytanie, uczeń jest w stanie zrozumieć e, sens pytania. Więc takie zabiegi to są bardzo proste zabiegi, ale one bardzo naprawdę pomagają. Ostatnią rzeczą, o której musisz pamiętać przed zajęciami z nativem, jest to, że prawdopodobnie wiesz więcej niż ci się wydaje. I to jest bardzo, bardzo częste u osób, które do nas przychodzą. Osoby, które do nas przychodzą, są bardzo niepewne siebie w języku angielskim, nie potrafią się wypowiedzieć, są nieśmiałe, zawstydzone, są, stresują się bardzo i twierdzą, że nie, no mój angielski nie jest taki dobry. A później idą na lekcję i się okazuje, że wcale nie jest tak źle. I one tak myślą i przede wszystkim myśli tak nauczyciel. Bo przed lekcją zostało mu powiedziane, że uczeń jest na poziomie początkującym, nie potrafi nic powiedzieć, ale sporo rozumie. Po lekcji okazuje się, że uczeń jest w stanie zrozumieć o wiele więcej i co najważniejsze, jest w stanie powiedzieć bardzo dużo. A więc być może jest tak, że nigdy nie miałeś okazji sprawdzić dokładnie, na jakim poziomie jest Twój angielski i czy potrafisz się nim posługiwać. Być może nigdy wcześniej nie miałeś takiego doświadczenia i Tobie się wydaje, że Twój angielski jest na takim czy nie innym poziomie. Dlatego warto podjąć się e, takich zajęć, żeby chociaż sprawdzić, czy faktycznie mój angielski jest taki marny, bo prawdopodobnie pewnie nie. <laughs> Podejrzewam, że jest o wiele lepszy niż Ci się wydaje. Jestem pewna, że jesteś w stanie porozumieć się biegle w języku angielskim, a jeżeli nie biegle, to chociaż w ogóle porozumieć się. Jestem pewna, że dasz sobie radę na lekcjach z nativem. Jeżeli jesteś na poziomie początkującym, uczyłeś się wcześniej angielskiego przez ileś tam lat, miałeś jakiś kontakt, chodziłeś na kursy, e, uczyłeś się wcześniej, to jestem pewna, że dasz sobie radę. To zresztą mówią nasze statystyki, bo z około ze wszystkich uczniów, których uczyliśmy do tej pory, tak naprawdę dziewięćdziesiąt pięć procent z nich mówi w lepiej niż im się wydawało wcześniej. E, za każdym razem, kiedy przychodzą do nas, e, to się okazuje, że mówią lepiej. E, ostatnio na bootcampie przyłączyło się do nas dwanaście osób, z tego, uwaga, jedenaście osób mówiło lepiej niż im się wydawało i jedna osoba tylko z nich faktycznie była na takim poziomie, jakim em, była przekonana, że jest i faktycznie e, było, był to poziom początkujący i Taki dosyć, dosyć bardzo początkujący. Natomiast wszyscy inni mówili o wiele lepiej, komunikowali się o wiele lepiej. Także myślę, że tutaj może być twoje, twoje obawy mogą być bezpodstawne tak naprawdę. A jak się o tym przekonać, czy dasz sobie radę? No oczywiście trzeba spróbować. Trzeba spróbować zajęć z nativem i trzeba po prostu stwierdzić, że okej, niech będzie, niech spróbuję chociaż trochę i zobaczę, jak, jak to jest i zobaczę, czy faktycznie jestem na takim poziomie, jak mi się wydaje, czy faktycznie jestem w stanie się porozumieć, zostać zrozumianym. Na końcu chciałabym Ci zaproponować zajęcia w OK English. W OK English mamy jeden mały pakiet pięciu zajęć, które trwają przez pięć tygodni, czyli spotykasz się z nauczycielem raz w tygodniu. To jest naprawdę tylko no, nieco ponad miesiąc, czyli bardzo niewiele czasu i w ciągu tego miesiąca, tych pięciu tygodni zobaczysz, czy takie zajęcia są dla Ciebie, czy faktycznie dasz sobie radę. Jeżeli stwierdzisz po tych pięciu tygodniach, że to nie jest dla Ciebie, nie ma tutaj żadnych haczyków, po prostu nie musisz wykupować kolejnych lekcji. Ale jestem pewna, że lekcje Ci się spodobają. Jestem pewna, że naprawdę skorzystasz z tego i zobaczysz efekty. Jestem pewna, że z nami zostaniesz. Link do naszych lekcji i do naszej oferty zostawiam Ci w komentarzu, nie w komentarzu, przepraszam, ale w opisie tego wideo i mam nadzieję, że będziemy w kontakcie niedługo. See you soon, bye!